budowie tych korytarzy i przeznaczeniu. Zapraszam. Proszę uważać pod nogi i na głowy. To jest stara budowla, więc nie zawsze jest.
To dla ciebie. Ja miałam powiedzieć, że to Spadnie coś na głowę, to będę krzyczeć.
Od tej strony właśnie zabezpieczona. No i drodzy Państwo, a tu się znajdujemy. O właśnie, nasi przybyli. Drodzy Państwo, my się tutaj znajdujemy przy wejściu do części twierdzy, wprawdzie potocznej zwanie, potocznie zwanej labiryntami, ale prawidłowa nazwa brzmi korytarze minersko-kontrminerskie. Drodzy Państwo, to Kłodzko to w ogóle jest dziwne miasto, usadowiono w samym środku Kotliny Kłodzkiej, otoczone pasmami górskimi, w zasadzie zawsze odgrywało bardzo ważną rolę. Oczywiście u zarania dziejów to tędy się krzyżowały szlaki najważniejsze handlowe, żeby wspomnieć tylko szlak bursztynowy. Później z biegiem czasu, z biegiem wieków stało się oknem na Czechy i Morawy od strony Śląska, ale i z drugiej strony, od strony krajów Adriatyku, od strony Austro-Węgier, oczywiście Czech i Moraw. Najkrótsza droga biegnąca na Ruś, biegnąca na Ruś właśnie przechodziła tędy przez Kłodzko i Kraków. W zasadzie dlatego wszystkie domy rządzące, wszystkie mocarstwa, które zamierzały w tej części Europy mieć cokolwiek do powiedzenia, regularnie się o to Kłodzko tutaj biły. Do połowy mniej więcej czternastego wieku w niepodzielnym w zasadzie władaniu króla korony czeskiej. Później niestety Habsburgowie podzielili się na odłamy prusko-austriacki i oni się w zasadzie szarpali o tę ziemię. osiemnasty wiek, który nas tutaj interesuje, akurat jest Kłodzko we władaniu właśnie Habsburgów austriackich. To jest moment, kiedy na tronie zasiada Maria Teresa.